Lean po polsku.
Dzień dobry, Sławomir Szczepaniec, witam serdecznie wszystkich słuchaczy cyklu Lean po polsku. Witam również Igora Łęgowskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Cię, Sławomirze, i witam naszych wszystkich słuchaczy.
Bardzo się cieszę, że jesteś ze mną. Dostałeś ogromną ilość pozytywnych not za poprzednie nagrania.
Bardzo miło. Domyślam się, że to też jest, znaczy ja osobiście uważam, że to jest też efektem Twoich rewelacyjnych pytań.
No cóż, postaram się pozostać skromny, natomiast dzisiejszy temat należy do również bardzo ważnych i ciekawych, bo jest to temat pod tytułem leadership, czyli przywództwo. Ważne?
Tak, tak, bardzo ważne, bardzo ważne. Bez osób, które znają, rozumieją istotę, głębię tego zagadnienia, nie sposób jest realizować żadnych celów w organizacji. I jeżdżąc po wielu firmach, rozmawiając z wieloma pracownikami, niestety byłem świadkiem i słyszałem historię pseudoliderów, pseudomenadżerów, którzy po prostu odstają daleko od wzoru, który powinien być widoczny w dobrej organizacji.
Taki nasz polski obrazek, kierownik, który krzyczy szybciej, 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 zwiększa wydojność na zakładzie, na liniach, natomiast im głośniej krzyczy, tym ta wydojność wzrasta. Ale to chyba nie o to chodzi. Kto jest prawdziwym liderem w zakładzie przemysłowym?
Więc lidera oczywiście można ocenić, opisać, wykorzystując wiele płaszczyzn, z wielu kierunków na niego spojrzeć. Ja może tutaj wspomnę taką ocenę lidera, która jest bardzo bliska metodzie Lean i Six Sigmy, która odnosi się do idei klienta wewnętrznego i dostawcy wewnętrznego i tych relacji między nimi. Więc według mnie dobry lider na pewno to jest taka osoba, która orientuje się, że nie jest tylko i wyłącznie klientem wewnętrznym, czyli tylko ma wymagania, musi być tutaj na czas, tyle, w to miejsce i taka ma być norma. Natomiast lider to jest też osoba, która też ma swoich klientów w postaci zespołu, którym zarządza, którym przewodzi. I dobry dostawca wewnętrzny słucha swoich klientów i również ten zespół ma do niego oczekiwania. Więc lider według mnie to jest taka osoba, która oprócz tego, że narzuca tempo, słucha swojego zespołu, jest prawdziwym dostawcą wewnętrznym i realizuje ich oczekiwania, czyli daje im narzędzia, daje im warunki pracy odpowiednie, motywuje ich odpowiednio też do pracy.
Te narzędzia to nie tylko klucz francuski i młotek, ale to są też narzędzia linowskie. Okej, gdzie znajdę prawdziwego lidera?
Wiedza! Wiedza!
Gdzie się znajdzie prawdziwego lidera? To też jest ciekawe pytanie. Teoretycznie
Podchwytliwe pytanie.
podchwytliwe, podchwytliwe. Czy może gdzie powinien być lider, tak? <laughs> Więc wyobraźmy sobie zespół. Zespół teoretycznie może bez lidera funkcjonować. Są pewne teorie, które mówią, że sam z siebie narzuca kierunki, sam się motywuje, ale lider bez zespołu, nie ma lidera bez zespołu. No, nie można być przywódcą dla samego siebie. Czyli według mnie liderem to jest każda osoba, która ma pracować z zespołem, prowadzić go, wspierać, czyli tak naprawdę każdy kierownik, każdy menadżer, już od nawet brygadzista, tak? Czy nawet osoba, która ma w pewnym momencie zorganizować małe spotkanie kaizenowe albo kółko poprawy jakości, tak? I nagle jest pewnym moderatorem. Według mnie moderator też musi być przywódcą, tak? Ponieważ musi się wykazać pewnymi cechami, więc generalnie każda osoba, która ma razem z zespołem osiągnąć pewien cel, to w tym momencie musi być lider.
Mhm. Toyota, system produkcyjny Toyoty, zadania lidera procesu, pobudzać każdą osobę do zaangażowania w poprawę procesu oraz upewnić się, że praca każdej osoby dodaje wartość dla klienta i procesu.
No tak, to są te takie najbardziej podstawowe zadania lidera. Masz tutaj słuszność. Natomiast w Toyocie jest taki bardzo fajny, taka fajna, bardzo fajna metoda egzekwowania i weryfikowania zadań dziennych, Lean Daily Management System, który wymusza serię różnych spotkań z zespołami. Są to spotkania odnośnie wyników, są to spotkania odnośnie błędów, braków czy złej jakości. Są to też spotkania polegające na tym, żeby siebie razem nauczyć pewnych nowej wiedzy i uzupełnić tabelę kompetencji. Lider w tym momencie to jest ta osoba, która przede wszystkim stoi na straży tego, żeby ten Lean Daily Management System był realizowany, tak? Czyli tak naprawdę to wszystko, co powiedziałem, co się robi w tych zespołach produkcyjnych na dole, czyli musi tak odpowiednio angażować zespół, pilnować, żeby się spotykał, później angażować ich, żeby patrzyli wokół siebie, co się dzieje, tak? Żeby patrzyli na gembę. Musi cały czas inspirować ich do tego, żeby rozwiązywali problemy wokół siebie. Czasami leadership musi, oczywiście, jak to dobry przywódca, czyli dawać przykład, sam to wszystko potrafić, sam się angażować, sam być jakby tym pierwszą osobą do działania. Ale generalnie ciągła poprawa. Głównym celem liderów jest inspirowanie zespołu, żeby on ciągle poprawiał swoje wyniki i ciągle utrzymał motywację w zespole i żeby zespół był cały czas odpowiednio wyedukowany, można powiedzieć, tak? Czyli jakby poziom wiedzy i zaangażowanie w zespole było takie same.
To są takie główne, główne zadania według mnie lidera w systemie produkcji Toyoty.
Trzy klucze do leadershipu Toyoty. Idź, zobacz, zapytaj dlaczego, okaż szacunek. Z tym szacunkiem to ja widzę w Polsce jest kiepsko. No a co zresztą?
Wrócę pozwolisz krótko do tego szacunku. Mówiłem wcześniej o tych relacjach dostawca wewnętrzny, klient wewnętrzny. Jeżeli lider rzeczywiście czuje się tym dostawcą wewnętrznym, to automatycznie musi okazywać szacunek swoim klientom, czyli zespołowi. Ten szacunek się buduje na podstawie takich właśnie prostych relacji. No idź i zobacz, to na pewno lider musi być pierwszy na tak zwanej gembie, czyli trudno, żeby lider wymagał od zespołu zbierania danych rzetelnie z miejsca, gdzie się dzieje, siedząc cały czas za biurkiem i nie będąc tym przykładem, tak? Czyli idź i zobacz, ale on pierwszy musi pójść, pierwszy zapytać, pierwszy pokazać, że w ten sposób trzeba robić, tak? Po drugie, idź i zobacz, to jest najlepszy sposób, żeby zebrać rzetelne informacje o problemie. Zapytaj dlatego, zapytaj, przepraszam, dlaczego, to jest inspirowanie zespołu do ciągłego rozwiązywania problemów. I to jeszcze rozwiązywanie problemów zgodnego ze sztuką, czyli trzeba te dwa pytania zadać. Na początku trzeba zawsze zadać pytanie, dlaczego mamy problem, a później ewentualnie jak to rozwiązać. Czyli on jest tym inspirującym i podtrzymującym odpowiednie narzędzia i metody pracy w zespole.
Mhm. Jak pobudzać i motywować zespół do zmian, szczególnie wtedy, kiedy pojawia się zmęczenie, nie widać kresu podróży zwanej kaizen czy też lean?
No tutaj zadanie lidera polega na definiowaniu odpowiednich zadań i celów. Świetnym przykładem tutaj jest 5 zasad SMART. Ja uważam, że lider przede wszystkim powinien mieć to wykute w głowie i każdy cel, który stawia przed swoim zespołem, musi być zgodny z tymi 5 zasadami, czyli musi być bardzo specyficzny. Zespół musi wiedzieć, dlaczego i czego dotyczy dana zmiana albo kolejny cel, tak? Musi być mierzalny. Razem z zespołem muszą na końcu zweryfikować, ok, udało się albo się nie udało, tak? Jakieś niemierzalne cele nie motywują, nie pobudzają zespół, tak? Ostatnia literka ze SMARTA to jest T, terminowy. Każde zadanie musi mieć swój czas realizacji, tak? To nie może być never ending story, albo jak to się mówi często w polskich firmach ASAP, tak? Żeśmy przyjęli to z firm, z angielskiego słownictwa, as soon as possible. Notabene tak naprawdę ASAP oznacza, słuchaj dostawco mój kochany, zrób to, kiedy będziesz w stanie to zrobić, a nie na wczoraj, jak to się często mówi. No i na końcu jeszcze w Smarcie, słuchajcie, jest Jest ambitny i realny. I to jest właśnie to, uważam, co pozwala dobrze motywować zespół. Z jednej strony cele zawsze muszą być lekko ambitne, żeby się zespołowi chciało wycisnąć troszkę jeszcze więcej energii i mieć tam satysfakcję z osiągnięcia kolejnego etapu, ale musi być to realny, czy ambitny, tak, to jest ambitny i jeszcze realny, czyli to naprawdę musi być do zrealizowania. Uważam, że nowe cele zgodne ze SMARTem to jest właśnie sposób na dobre pobudzanie, motywowanie zespołu do zmian.
Mhm, rozumiem. Generalnie dążymy do tego, żeby nasze nagrania były zwięzłe i przystępne. Ja chciałem zapytać się, czy spotkałeś się z czymś takim jak zarządzanie sytuacyjne, czyli dopasowywanie stylu zarządzania w stosunku do osób, którymi zarządzamy.
Tak, ja nawet usłyszałem o tym zarządzaniu sytuacyjnym o wiele wcześniej niż usłyszałem o idei i leadership i bycie tym przywódcą. To było takim jednym z pierwszych szkoleń jeszcze w mojej pracy w pierwszej korporacji. No to jest właściwie podstawa tak naprawdę dobrego lidera i dobrego kierownika, mentora, nawet rodzica, każdej osoby, która ma za zadanie kształcić i razem z zespołem, z drugą osobą osiągać pewne cele. To wszystko zależy od poziomu zaangażowania i wiedzy osoby, którą się zarządza. Jeżeli ktoś po prostu przychodzi na początku i nie ma wiedzy i trudno być zmotywowanym, bo jeszcze jest, wiadomo, rozgląda się, o co chodzi w organizacji, no to trzeba mu dać wtedy konkretne zadania. Dopiero z czasem, jak się pracownik rozwija, nabiera wiedzy i motywacji, i zmotywowania, tak, można mu dawać bardziej samodzielne zadania, niech rozwija skrzydła i idzie dalej swoje własne kierunki wytyczać w organizacji. Tak, to jest bardzo ważne. Lider musi te cztery style.
Dopasowywać style zarządzania w stosunku do osób, którymi zarządza.
Tak jest. Dokładnie, dokładnie.
Mhm. Dobrze, ja chciałbym dzisiaj kończyć to nagranie i bardzo Ci podziękować za to, że zechciałeś wypowiedzieć się na temat przywództwa, leadershipu.
Było również mi miło.
Myślę, że w przyszłych nagraniach będziemy poruszać inne aspekty związane z Leanem Six Sigmą, no i zarządzaniem, bo to też jest szalenie ważne, żeby zarządzać właściwie. Ja pracuję w branży bateryjnej, jeden z producentów BMS-ów, takich systemów zarządzania baterią, mówi w swojej reklamie, że od jakości zarządzania zależy wszystko.
Mhm. Zgadzam się w tym w 100%.
No właśnie, więc na pewno poruszymy jeszcze te tematy. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.
Dziękuję. Do usłyszenia.